Hej kochani, tu Adrianna! Dziś zapraszam Was na odcinek z dziesięcioma fenomenalnymi kosmetykami, które kosztują grosze, a powinny kosztować tysiące. Niedawno nagrałam bardzo podobny filmik, również z taniutkimi kosmetykami, które świetnie się u mnie sprawdzają. Wiele osób pisało, że bardzo im się ten filmik przydał, więc jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to będzie w opisie, na górze oraz w pierwszym komentarzu pod filmem. No i co, ja już nie będę przedłużała. Zostawcie kciuka w górę, jeżeli ten film wyda Wam się przydatny. Zaobserwujcie mnie na Instagramie, serdecznie Was tam zapraszam. Zasubskrybujcie także kanał, a my przechodzimy do kosmetyków. Kosmetyki, które Wam dzisiaj pokażę, będą to kosmetyki do makijażu i jeden kosmetyk do demakijażu, więc może skoro jest taki jeden rodzynek, to od niego zaczniemy, już po niego sięgam. I pierwszy kosmetyk, który mam Wam do pokazania, jest to płyn micelarny marki Eveline. Jest to płyn po prostu z szaloną pojemnością, sześćset pięćdziesiąt mililitrów, w tym sto pięćdziesiąt mililitrów gratis. Jest gigantyczny, do tego jest bardzo wydajny, więc starczy Wam na niesamowicie długo. Ja używam płynu micelarnego przed prysznicem, po prostu biorę go na wacik i przecieram twarz tam, gdzie wiem, że tego makijażu mam więcej, na oczach, pomadka i on sobie świetnie z tym radzi. Jeszcze nigdy nie miałam sytuacji, żeby czegoś nie zmył. I także wielki plus jest taki, że nie zostawia takiego denerwującego filtru na oczach, nie zamazuje nam obrazu i co jest również bardzo ważne, nie podrażnia. Część płynów micelarnych niestety mnie podrażniała, w pierwszych dniach używania było wszystko ok, a później szczególnie tutaj w okolicy policzka i także na powiekach coś tam czerwonego zaczynało się pojawiać. Tu na szczęście tego nie mam. Też nie czuję, żeby ta skóra była wysuszona i jeżeli malujecie się kosmetykami wodoodpornymi, to on również kosmetyki wodoodporne zmywa. No jak dla mnie jego największą zaletą jest po prostu pojemność, bo jest tak wielki, jest no nie do zużycia. I kupię sobie taki jeden płyn raz na pół roku i mi starczy. Więc jeżeli szukacie fajnego płynu micelarnego albo rozglądacie się za czymś nowym, to bardzo serdecznie go Wam polecam. Losu, losu, kolejny kosmetyk. I kolejny kosmetyk jest to róż marki Catrice. Ja bardzo lubię markę Catrice, bo mają niedrogie, a jednak naprawdę porządne kosmetyki. I ostatnio bardzo spodobał mi się ich róż. Jest taki bardzo kremowy. Zobaczcie, tylko zanurzam palec i już pojawia się kolor. O, widzicie? Jest. Ja wcześniej używałam tego różu z Maka i powiem Wam szczerze, że nie jestem zadowolona. Jest bardzo twardy, jest taki suchy w środku. Zobaczcie, zamaczam palec, moczę mocno i nie jest tego dużo. Kiedy zrobię to lekko, to nie ma tego wcale. Jest po prostu taki efekt jakby białej mąki bardziej, a nie jakiegoś różu. No to kompletnie znika. Jak go nakładałam, to naprawdę sporo tam musiałam pomajtać tym pędzlem. Nakładałam i albo było dobrze, albo przesadzałam z nim w końcu. Bardzo mi się także podobają kolory. To jest taki pudrowy róż połączony z pomarańczem, ale jest jeszcze fajny taki brzoskwiniowy odcień. I to jest chyba mój najlepszy róż drogeryjny, którego używałam, więc Polecam. Jak mówiłam, jest to róż Catrice, więc do dostania tam, gdzie są szafy Catrice. Ja go kupuję w naturze, ale Catrice jest także w Hebe. Następna taniusieńka rzecz, kosztująca cztery złote, na promocji kupiłam ją za dwa złote. Jest to pomadka nawilżająca marki Isana, ale z delikatnym barwnikiem. Zobaczcie, on jest naprawdę delikatniutki, ale jednak widać, że skóra jest ciemniejsza. Ta pomadka nie zmienia koloru ust, a bardziej wydobywa, wzmacnia nasz naturalny odcień ust. Nie jest bardzo intensywna, ale ja uważam, że jest to plus, bo możemy ją po prostu wyciągnąć z torebki, na ślepo przejechać po ustach, nawet nie musimy się przeglądać. Jeżeli coś wyjedziemy za usta, to naprawdę nie będzie tego widać. Super, jeżeli robicie make-up no make-up. Pasowałaby mi na przykład dzisiaj do mojego makijażu. Super do szkoły, jeżeli nie możecie się mocno malować. Fajna także na wakacje. Teraz zbliża się sezon wakacyjny. Nie będzie nam się chciało zabierać nie wiadomo jakiej liczby kosmetyków i pomadek. A tak to mamy tylko taką. Przejeżdżamy po ustach i już coś tutaj się dzieje. Nie dość, że są nawilżone, że są błyszczące, to jeszcze mają wydobyty odcień. No i ta cena, słuchajcie, dwa złote na promocji. Bardzo Wam polecam. Kolejne cudeńko, jakie mam, spójrzcie, jakie ładne, jest to paleta marki Eveline Angel Dream. Widzicie, jest naprawdę spora, szeroka. Już Wam ją otwieram, troszeczkę jest ubrudzona, bo jej ostatnio używałam. Jest lustereczko i ma takie przepiękne odcienie. Bardzo lubię ten odcień bazowy. Jestem też zakochana w tym. Zobaczcie, on jest taki, taki wilgotny jakby. Spójrzcie, lekko przejechałam palcem. O, widzicie to? Jest taki naprawdę kremowy. Czerwień jest piękna, fiolet jest piękny i ten brązowy odcień. Jak już Wam pokazywałam, są świetnie napigmentowane. Paleta jest duża, jest sporo kolorów. Jest tak fajnie podzielona, dlatego że tutaj na początku są takie delikatniejsze odcienie, może bardziej na co dzień, a tu już możemy poszaleć. Odcienie też wydaje mi się, że są na każdą porę roku. To złoto kojarzy się tak właśnie z latem, ale no ten fiolet może być również używany na jesień. Kolory wydaje mi się pasujące do każdego i wielką zaletą tej palety jest cena, ponieważ taka duża paleta, ładnie zrobiona, tutaj z wypukłymi napisami Rose Gold, z dwunastoma uniwersalnymi cieniami, kosztuje czterdzieści złotych i jest dostępna w drogeriach. Wiecie, jeszcze jakiś czas temu naprawdę w drogeriach nie było można kupić fajnych palet. Wszystkie te cienie w paletach były słabej jakości, były takie mączne, nie zostawiały żadnego odcienia, a tutaj za czterdzieści złotych możemy mieć takie cudeńko z drogerii. Dwa cudeńka, które oczywiście musiały się pojawić w takim filmie o tanich kosmetykach do makijażu, to korektory z Catrice. Korektor z różdżką, który jest matujący, dobrze kryjący, idealny na jakieś niedoskonałości albo jeżeli lubicie mocne krycie.
A także ten kamuflaż w słoiczku, który również jest bardzo kryjący, tylko on już, wiecie, nie jest taki mocny, nie jest taki zastygający. Ja go lubię używać tutaj wokół nosa. Tam często skóra jest czerwona, jest przesuszona od kataru, od smarkania. Jeżeli nałożylibyśmy na nią taki korektor, no to byłoby tylko gorzej. A ten jest taki masełkowaty, bardziej nawilżający, kryjący i idealnie się do tego nadaje. Jedyny problem jest taki, że są to tak popularne produkty, że często ich po prostu nie ma w drogerii, są wykupione, ale jak zapytacie się pań, kiedy jest dostawa, albo kupicie więcej, to będziecie miały te korektory. Ja akurat ten kupiłam dwa dni temu, natrafiłam na kilka korektorów w szafie i od razu wzięłam, bo zaraz by nie było. Bardzo ładne odcienie, bardzo fajna cena, ogólnodostępne. Polecam! Następny bardzo ciekawy kosmetyk są to rzęsy. Ich opakowania Wam niestety nie pokażę, bo go wyrzuciłam. Są to rzęsy marki Killy. Ja zawsze jak kupowałam rzęsy, to rozglądałam się za rzęsami Ardell, a jakoś ta marka Killy z tymi rzęsami, a nie byłam zainteresowana. Ale ostatnio jak kupowałam różne sztuczne rzęsy, wybierałam, patrzyłam, które będą do mnie najlepiej pasować, to te rzęsy Killy mi się spodobały i wzięłam. I powiem Wam, że sprawdzają się świetnie. To są chyba jedne z najtańszych rzęs dostępne na rynku. Ja je kupiłam na promocji za czternaście złotych, bez promocji kosztują osiemnaście, a są fenomenalne, niczym nie odstają od droższych rzęs, nie są jakieś twarde, nie świecą się sztucznie tak plastikowo, pięknie utrzymują się przez cały dzień, są na przeźroczystym paseczku, więc nie widać, że to są sztuczne rzęsy, a przynajmniej nie tak bardzo. No i także jest fajny wybór różnych modeli. Ja rzęsy tej marki nosiłam na przykład na tym filmiku. Jeżeli będziecie chcieli zobaczyć, jak się sprawdzają w akcji, to link do tego filmu zostawię w opisie. Będziecie mogli zobaczyć, jak wyglądają. Ja kupuję te rzęsy w Rossmannie, więc jeżeli szukacie niedrogich, ale bardzo dobrych i jakościowych sztucznych rzęs, to bardzo Wam polecam. Następna fenomenalna rzecz jest to rozświetlacz w płynie marki Lovely. Genialny, ja mam go w tym momencie na kościach policzkowych i mam go nałożone po prostu kropeleczkę. Zobaczcie, jak się świeci. Mam go także nałożone na czubek nosa. Ma trzy przepiękne odcienie. Ja wzięłam sobie średni. Widzicie? To jest kropelka. On jest po prostu nie do wykończenia. Jak kupicie taką buteleczkę, no to ona zostanie z Wami do końca życia. No prędzej się przeterminuje, ale jakby miał się nie przeterminować, to byście go mieli na zawsze. Bardzo pięknie wygląda właśnie w takich naturalnych makijażach bez podkładu, jak tutaj teraz mam. Pudrowy rozświetlacz tutaj w tym makijażu, makijażu nie wyglądałby dobrze, dlatego że to byłoby coś sztucznego, a on po prostu pięknie wtapia się w skórę. Idealnie nadaje się także tutaj na obojczyki. Jak idziecie na jakąś imprezę, możecie go troszeczkę wsmarować w ciało, w nogi. No i słuchajcie, ta cena za tak fantastyczny produkt, no i do tego ogólnodostępny do dostania w Rossmannie. Jestem super zadowolona i również Wam polecam. Przedostatni produkt, produkt do rzęs i już słynna, kultowa maskara Miss Sporty.
To jest maskara, która ma szczoteczkę silikonową, bardzo fajnie się nią rzęsy rozczesuje, delikatnie je wydłuża, delikatnie je pogrubia, nie pozostawia żadnych grudek, nie tworzy efektu pandy. Też mam ją dzisiaj na sobie i wydaje mi się, że moje rzęsy wydają się być całkiem długie, jak na moje rzęsy. Moje rzęsy są bardzo krótkie, więc taki efekt to jest efekt wow. Wiecie, osiągnięty maskarą za <laughs> lekko ponad dziesięć złotych. Także wiele youtuberek podkreślało, że no nie warto wydawać dużej ilości pieniędzy na perfumeryjne, drogie maskary kosztujące dwieście trzysta złotych. Bo wiecie, no maskara to jest produkt, który często wymieniamy, malujemy ją tam okolice blisko oczu, więc trzeba się pilnować tych dat, trzeba wyrzucać je po trzech, sześciu miesiącach. Te produkty się szybko zsychają, więc wydawać co trzy sześć miesięcy dwieście trzysta złotych na maskarę to jest paranoja, więc po prostu kupcie tą maskarę i cieszcie się pięknymi rzęsami. I już ostatni kosmetyk, pomyślicie sobie, pomadka z Maybelline? A nie, jest to pomadka Sissy, tylko ma bardzo podobne opakowanie. Jak na początku zobaczyłam to opakowanie, to mówię, panie ekspedientki się pomyliły i przełożyły te produkty. Jak gadałam z moją koleżanką, która pracuje w naturze, to powiedziała, że bardzo dużo pań pyta o te produkty i często są wykupione. I nie dziwię się, bo to są piękne, porządne szminki. Zobaczcie, jak to jest napigmentowane. Ładnie pachną. Można przyjechać kilka razy i efekt jest naprawdę mocny. Są różne wykończenia, piękne, naturalne kolory, takie właśnie idealne produkty do makijażu, make-up, no make-up, do szkoły. Jeżeli nie możecie się mocno malować, a chcecie jednak mieć te usta podkreślone, chcecie coś mocniejszego niż tylko taka pomadka nawilżająca, to ten produkt jest super. Ma także bardzo fajną cenę, więc polecam. Tak, i to już wszystkie produkty, które chciałam Wam pokazać. Mam nadzieję, że ten film przydał Wam się i jeżeli tak było, to proszę o kciuka w górę. Zasubskrybujcie kanał, zajrzyjcie na mojego Instagrama, obejrzyjcie poprzednie filmiki. W poprzednim filmie mówiłam o stu oznakach, że jesteś typową dziewczyną, więc jeżeli go jeszcze nie widzieliście, to kliknijcie tutaj i obejrzyjcie, na pewno nie pożałujecie. A ja już się z Wami żegnam. Pa, pa! Do zobaczenia!